Pierwszy raz samemu na dużego tripa. A jestem sam, więc też trochę cykor jest. Przepraszam, zgubiłem się. Wydech! Hej, tu w dzisiejszym odcinku jadę pierwszy raz samemu na dużego tripo i to jeszcze nie na swoim motocyklu, tylko na taty Husqvarnie TE300 TPI z roku 2020, więc myślę, że będzie bardzo hardkorowo, ponieważ nie swój motocykl, a także samemu, więc będzie mega niebezpiecznie, więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, co tutaj się będzie działo, czyli w moim punkcie docelowym, czyli moje ulubione Daszewice, żwirownia, jest super. No i co, zapraszam do oglądania. Subik, strzelaj go, musi być szary wraz z węczkiem, a być na bieżąco, lecimy po 50 koła. Social media wbijaj, bo jest tam inny materiał niż na YouTubie. No i lecimy. Dobra, no to zaczynamy. Delikatny cykorek jest, ale co zrobić? Najpierw jedziemy zatankować, ponieważ jest ponad pół baku, ale wiecie, wolę dolać do pełna, żeby nie było żadnego zonka. Więc wyjeżdżamy. Pach, pach. Dobra. Pach, pach i lejemy 9,5. Prosto do baku. Tu nie ma lipy. Dobra. Pięknie. Dzień dobry. Do widzenia. Kurde, pierwszy raz płaciłem samemu za paliwo. <laughs> Zabolało portfel. Już wiem, jak się tata za każdym razem czuje. No ale jedziemy na żwirownię. Teraz jest przynajmniej co przepolić. Dobra, ciśniemy. To jest taki tutaj mały okoliczny lasek. Żeby nie jechać ulicą, ciśniemy ile się da, ile fabryka dała, żeby dojechać na czas do chłopaków. Myślę, że mi się to nie uda. O, sarenka! Jo! A jestem sam, więc też trochę cykor jest. Nie ma co ukrywać, ale ciśniemy. Nie ma co się opierdzielać. I tu niestety jest dość długi kawałek asfaltu. Tego niestety nie uniknę, ponieważ no nie wiemy jeszcze do końca z tatą, jaką drogę obrać, żeby tego asfaltu tu nie było, bo jest ona bardzo ciężka do obrania. No ale co? Ciśniemy, nie? Ja pierdzielę, ale to ma mocy, że to samo idzie na koło, nie?
Tyle to ja bym na full nawet na secie, na wykręconej totalnie nie pojechał. Ja! No troszkę przeleciałem nim, nie? Nie ma co ukrywać, dajmy mu trochę teraz odsapnąć. Bo nam się tu kurde zagotuje. I będzie problem. Wiecie jaki mam jedyny problem? Nie mam kurde zegarka na ręce albo na kierownicy. I to jest właśnie ten problem, bo nie widzę godziny, a muszę mniej więcej kontrolować godzinę. Bo nie chcę jednak się spóźnić, więc nie wiem, czy muszę przycisnąć, czy nie, a nie chcę wyjmować kurde telefonu z kieszeni, którą mam zapiętą na zamek i na rzep dodatkowo. Więc wiecie jak to jest, nie? Tam będzie pewnie full zalane, więc szybkie schody obrobione. Ło. Ale powiem wam tak, ta taty Husqvarna no idzie jak zła. Nie wiem, czy tak setą bym przekatował tu. <laughs> O kurde. O kurde, ale wylała mi. Dobra, trzeba to objechać. Przepraszam. Przepraszam, zgubiłem się. Dobra. Już jestem obok mostu. A chłopacy za mostem czekają. Bez spóźnienia będę. Freestyle'a. O! Siema. Ale bez spóźnienia. Jest 28. No ale tak przecisnąłem, kurde. Za późno wyszedłem, musiałem jeszcze kilka rzeczy ogarnąć. No, ale się udało.
I jak jedziemy? Ostatnio?
Tak jak ostatnio?
No możemy, albo wcześniej sobie zjedziemy i jedziemy.
To możesz prowadzić, wiesz? Bo ja tak za bardzo obeznany nie jestem, nie?
Czuję Ifona truskawkowego. <laughs> Ale dobrze, już jesteśmy we dwójkę, więc jest dobrze. Nie jest już aż tak niebezpiecznie, więc że. O! Okej. Ale ciekawie prowadzi, wam powiem. Wow, ale fajne! No i jak widzicie, pojechałem sam na Daszewice. Oczywiście ze zgodą taty, ale pojechałem i dotarłem. Dotarłem już z kolegą, ale wiecie jak to jest, nie? Ale powiem wam tak, na początku miałem mega stresa, ale jak już wsiadłem na motocykl i pojechałem, to już było fajnie. A teraz już nic, tylko zabawa na podjazdach. Ruszam ty draniu! I dotarliśmy. Idealnie. No i pięknie. Ale szybko. Mega sprawnie poszło. Wbijamy się tą 300 tam na grubym. Ej! Wydech! Ja pierdzielę! Jak to się stało?
Nic się nie stało. Ja pierdzielę.
To flipa.
No to ładnie.
Masz? To przyjadę, bo się wydech.
Jedziemy teraz do kumpla Huberta, który ma... Jedziemy teraz do kumpla Huberta, który ma nitownicę i który to mu zanituje ten wydech. Ja pierdzielę, jak to napierdziela! To jest szok! Ja. To jest masakra.
What is your gender?
My gender? I'm a mechanic.
No i ogarnięte. Już tak nie napierdziela, jak wcześniej po uszach. Więc jest dobrze. Kumpel tam nie chciał, żebyśmy nagrywali, to nie nagrywałem. Więc jest dobrze. Wracamy na dach.